Dziurawiec zwyczajny, bardzo cenna roślina lecznicza. Tutaj najważniejszym składnikiem jest czerwony barwnik hiperycyna, który jest widoczny po roztarciu na przykład pączków kwiatowych. Dlatego najwięcej jest go właśnie w kwiatach oraz w szczytach pędów. Natomiast drugim cennym składnikiem jest hiperforyna i obydwa te składniki mają działanie przeciwdepresyjne, dość mocne w porównaniu na przykład do tak zwanych trójpierścieniowych leków przeciwdepresyjnych, wykazują taką samą siłę działania. Oczywiście znaczenie ma rodzaj wyciągu. Takie działanie ma przede wszystkim intrakt, wyciąg alkoholowy na stężonym etanolu oraz wyciąg olejowy.